Leonardo DiCaprio podejrzewano o udział w defraudacji gigantycznych sum pieniędzy. Według amerykańskich mediów na jego konto mogło trafić nawet kilkadziesiąt milionów dolarów. Fortuna miała być wydawana na zakup drogich alkoholi, dzieł sztuki oraz dofinansowanie filmu Wilk z Wall Street.
My name is Jordan Belfort. The year I turned
Filmu opowiadającego historię Jordana Belforta, brokera, którego błyskawiczna droga na szczyt i rozrzutny styl życia wzbudziły zainteresowanie F B I.
F B I, any kind of booze you might want? No, the Bureau forbids us from drinking. Duh. Is all this legal?
Teraz podobna historia przyciągnęła uwagę federalnych wobec samego aktora, odgrywającego główną rolę kluczowej filmowej postaci.
Absolutely not. We were making more money than we knew what to do with.
A oni znów mają powody, by świętować, wszak ich książęcość do tego zobowiązuje. Księżna Cambridge i książę William odwiedzili swoje włości w Kornwalii. Była zabawa w barmanów, degustacja lokalnych cydrów, zwiedzanie wysp, miejscowej katedry i długie dywagacje z lokalną młodzieżą. Jak widać, miłość młodych kwitnie w najlepsze.